Napoleon, geniusz wojenny, cesarz Francji, człowiek, który zdobył prawie całą Europę. Ale czy wiesz, że nie zawsze miał pełną kontrolę? 1804 rok. Spisek monarchistów. Napoleon boi się, że straci władzę. Decyduje się na brutalny krok, każe rozstrzelać księcia Enghien. To szok dla Europy. 1806 rok. Napoleon chce zniszczyć brytyjską gospodarkę, wprowadza blokadę kontynentalną. Problem! Francja i jej sojusznicy też na tym tracą. Ludzie zaczynają szemrać. 1008 rok. Napoleon narzuca swojego brata jako króla Hiszpanii. Ale Hiszpanie się buntują. Rozpoczyna się wojna, której nie może wygrać. Wojsko topnieje, morale spadają. 1812 rok. Napoleon wkracza do Rosji z 600 tysiącami ludzi. Wraca z mniej niż 50 tysiącami. Głód, mróz i ataki Rosjan zniszczyły jego armię. Mógł się poddać, zachować tron, ale nie chciał. Walczył do końca. I przegrał. Został zesłany na Elbę, ale to nie był jeszcze koniec. O tym w kolejnym odcinku. Napoleon rządził twardą ręką, ale nie zawsze miał kontrolę. Historia nie jest czarno-biała. Polub, skomentuj, subskrybuj, jeśli chcesz więcej takich historii.